Księga Przeznaczenia, tajemnica, która prześladowała ludzkość przez tysiąclecia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy istnieje jakiś tajny, niewidzialny rejestr, w którym zapisany jest każdy krok twojego życia? Każde wypowiedziane słowo, każda ukryta myśl, każde najgłębsze pragnienie, wszystko zapisane w księdze, której nikt nigdy nie powinien otwierać, aż do ostatecznego momentu. To jest legendarna Księga Przeznaczenia, obiekt, który wykracza poza czas i przestrzeń, budzący strach wśród proroków, okultystów i uczonych wielkich religii. To nie jest tylko metafora. Niektórzy twierdzą, że istnieje ona w ukrytym wymiarze, chroniona przez siły, które wykraczają poza nasze rozumienie. W Biblii nazywana jest Księgą Życia, tą, która zadecyduje o losie każdej duszy w dniu sądu. W starożytnych misteriach wierzono, że serce będzie ważone na wadze, a czyny człowieka zadecydują o jego przyszłości. Ale co jeśli powiem ci, że ta księga przechowuje nie tylko to, co zrobiłeś, ale także to, do czego nigdy się nie przyznałeś? Bezlitosny zapis, którego nie można wymazać, zmienić ani ukryć. Księga, która ujawni wszystko, nawet najgłębsze sekrety twojego serca, przed boskim trybunałem lub wyższą świadomością. A teraz pytanie, na które nikt nie chce odpowiedzieć. Czy miałbyś odwagę zmierzyć się ze stronami swojego przeznaczenia, kiedy zostaną otwarte? Co zostanie ujawnione? I co to będzie dla ciebie znaczyć? Przygotuj się, bo chwila prawdy jest bliżej niż myślisz. Nikt nie uniknie sądu. Co to tak naprawdę znaczy? Czy czułeś kiedyś, choć przez chwilę, że jesteś obserwowany? Że każdy twój gest, każde wypowiedziane lub niewypowiedziane słowo jest gdzieś niewidzialnie rejestrowane? Co jeśli powiem ci, że w rzeczywistości nie jesteśmy sami w tej podróży, że istnieje uważne i bezlitosne spojrzenie, które towarzyszy wszystkim naszym wyborom? To jest istota sądu, który nas czeka. Nie tylko przyszły moment, ale duchowa prawda, która rządzi życiem i śmiercią. Po śmierci fizycznej, według różnych tradycji duchowych i relacji, istnieje trybunał poza światem materialnym, gdzie każda dusza przechodzi głęboką i sprawiedliwą ocenę. Wiele osób, które przeżyły doświadczenia bliskie śmierci, D B S, opowiada, że w tym kluczowym momencie widziały, jak całe ich życie rozgrywa się przed ich oczami, jak film przeżyty w kilka sekund. Każde działanie, każda emocja, każda decyzja pojawia się z zaskakującą jasnością, ujawniając nie tylko to, co zostało zrobione, ale także rzeczywisty wpływ na własne życie i na życie innych. Ten sąd nie dotyczy tylko kary lub nagrody. To moment konfrontacji z samym sobą, w którym ukryta prawda wychodzi na jaw. I pozostaje pytanie, czy jesteś gotowy na to nieuniknione spotkanie, na bycie widzianym w całej swojej istocie, bez masek i wymówek. Chwila, w której księga zostaje otwarta. Wyobraź sobie absolutną ciszę, która ogarnia wszechświat, gdy nadchodzi ostateczna chwila.
Moment zamrożony w czasie, w którym wszelkie pewniki znikają, a prawda objawia się bezlitośnie. Jak będzie wyglądała chwila, w której Księga Przeznaczenia zostanie otwarta? Czy będziesz sądzony przez najwyższą istotę, sprawiedliwego i bezlitosnego Boga? A może to twoja własna świadomość stanie się sędzią, obnażając każdą ukrytą myśl i emocję? Być może duchowa rada złożona z istot poza ludzkim pojmowaniem będzie tam, aby ocenić twoje czyny. I w tej chwili wszystko zostanie ujawnione. Każdy sekret ukryty w najgłębszych zakamarkach twojej istoty wyjdzie na światło dzienne, bez możliwości ucieczki czy wymówek. Ten moment nie pozwoli na rozproszenie ani na obronę, tylko na nagie i surowe ujawnienie twojego życia. Czy wyobrażałeś sobie, co poczułbyś, stając w obliczu zawartości Księgi Przeznaczenia? Czy byłbyś gotowy zmierzyć się z własną prawdą? Strażnicy Księgi i cichy sąd. Czy zastanawiałeś się, czy istnieje coś lub ktoś, co towarzyszy każdemu twojemu krokowi, nawet gdy nikt nie patrzy? Czy są to prości obserwatorzy, czy też aktywni agenci, którzy rejestrują każdy twój wybór, każdą myśl, każdy czyn? Wiele tradycji duchowych mówi o tajemniczych istotach, które strzegą tego niewidzialnego rejestru. W ezoteryce są znani jako władcy karmy, kosmiczne siły, które utrzymują równowagę między naszymi czynami a ich konsekwencjami, zapisując wszystko z bezstronnością. W islamie istnieją zapisujące anioły, dwie istoty, które cicho rejestrują nasze dobre i złe uczynki, bez możliwości ukrycia czegokolwiek przed nimi. Ci strażnicy nie tylko obserwują, ale przygotowują grunt pod ostateczny sąd. Proces cichy, niewidzialny, a jednak nieunikniony. Zapewniają, że sprawiedliwość duchowa zostanie wymierzona, a żaden szczegół, nawet najmniejszy, nie zostanie pominięty w rejestrze. Czy to możliwe, że podczas gdy ty żyjesz swoim codziennym życiem, te istoty już zapisują każdą chwilę twojej historii? I co to będzie oznaczać w chwili, gdy Księga Przeznaczenia w końcu zostanie otwarta? Ukryte grzechy i tajne intencje. To, co ukryte w cieniach twojej duszy, zostanie ujawnione. To, co pokazujesz światu, nie wystarczy. Księga Przeznaczenia wykracza poza pozory i osądza to, co naprawdę kryje się za każdym czynem, intencje, których nikt nie zna, myśli, które próbujesz ukryć nawet przed samym sobą. I tu leży prawdziwa tajemnica i największy niepokój, ponieważ w głębi duszy nikt nie jest całkowicie czysty. Każdy wybór ma swoje cienie, każdy gest ma swoją ukrytą motywację. A strach rośnie, gdy zdajemy sobie sprawę, że te tajne intencje zostaną ujawnione, bez filtrów i wymówek. Czy jesteś gotowy zmierzyć się nie tylko ze swoimi czynami, ale także z ukrytą prawdą, którą niosą? Czy można coś ukryć w chwili, gdy Księga Przeznaczenia zostanie otwarta? Sąd to nie kara, lecz przebudzenie. A co jeśli wszystko, w co wierzysz na temat sądu, jest błędne?
A co jeśli prawdziwym celem nie jest potępienie, lecz uwolnienie? Księga Przeznaczenia nie ma na celu wskazywania palcem ani karania. Jest potężnym lustrem, które odzwierciedla naszą najgłębszą istotę, kim naprawdę jesteśmy za maskami i iluzjami, które budowaliśmy przez całe życie. Ten moment to nie koniec, lecz początek nowej świadomości. Wezwanie do przebudzenia ducha, do uznania swoich błędów, a przede wszystkim swojej zdolności do ewolucji. Czy jesteśmy gotowi zaakceptować, że sąd jest przede wszystkim szansą na odrodzenie, na zobaczenie naszej prawdziwej twarzy i ostateczne zrozumienie, czego przyszliśmy się tu nauczyć? Trzy pytania końcowe. Tajemnica, która może zmienić wszystko. Wyobraź sobie ostateczną chwilę, gdy wszystko ma zostać ujawnione, a jeden głos zadaje ci trzy pytania, które mogą zdefiniować twoje przeznaczenie. Proste, ale potężne pytania, zdolne do ujawnienia sekretów, o których istnieniu być może nawet nie wiesz. Pierwsze. Czy żyłeś z celem? Czy każdy dzień twojego życia miał sens? A może po prostu mijałeś czas, pozwalając, aby okazje uciekały? Drugie. Czy kochałeś wystarczająco? Czy kochałeś naprawdę, bez strachu, bez rezerwy? A może zostawiłeś serce zamknięte, gromadząc żal? I trzecie. Czy uczyłeś się na swoich upadkach? Czy każdy błąd, każdy upadek był krokiem w kierunku twojej ewolucji? A może powtarzałeś te same cykle, nie zdając sobie z tego sprawy? Te pytania nie są tylko na koniec życia. One zapraszają cię do refleksji już teraz. Czy jesteś gotowy zmierzyć się z tymi prawdami, otworzyć oczy i przebudzić się, zanim Księga Przeznaczenia zostanie otwarta? Kto wyciera lub przepisuje księgę? Czy zastanawiałeś się, czy Księga Przeznaczenia jest niezmienna, czy też istnieje szansa, być może ukryta i rzadka, aby wymazać lub przepisać strony swojej historii? Czy przeznaczenie jest zapieczętowane na zawsze? Czy wolna wola nadal daje nam ostatnią szansę? Oto tajemnica. Pomimo tego, że każdy czyn i każda myśl są zapisane, wiele nauk duchowych mówi o przebaczeniu, skrusze i transformacji. Czy księga może być zrewidowana? Czy duch może skorygować swoją ścieżkę i zmienić bieg własnego życia? Niektóre tradycje twierdzą, że reinkarnacja jest boską szansą na tę rewizję. W każdym nowym życiu otrzymujemy szansę, aby się uczyć, ewoluować i kto wie, przepisać rozdziały, które wcześniej wydawały się nieodwołalne. Ale czy to zależy tylko od wszechświata, czy od ciebie? Czy jesteś gotów przejąć kontrolę nad swoją historią, zanim Księga Przeznaczenia zostanie ostatecznie otwarta? Kary duchowe i światy po sądzie. A co jeśli sąd ostateczny nie byłby tylko jedną decyzją, ale drzwiami do różnych rzeczywistości, które istnieją poza życiem fizycznym? Równoległe rzeczywistości, w których duch zamieszkuje zgodnie z wyborami dokonanymi w ciągu swojego istnienia. Istnieją światy światła, gdzie panuje pokój i harmonia dla tych, którzy żyli w zgodzie z miłością i prawdą. Ale istnieją też światy cienia, miejsca, w których duch mierzy się z konsekwencjami swoich błędów, szukając nauki i odkupienia w gęstych i wymagających środowiskach. Według różnych tradycji duchowych, te duchowe sfery są zamieszkiwane przez dusze na różnych etapach ewolucji. Każda decyzja, każdy czyn tworzy wibrację, która przyciąga ducha do jednej z tych rzeczywistości po sądzie. Tak więc życie po śmierci nie jest stałym przeznaczeniem, ale odzwierciedleniem tego, kim byliśmy i co jesteśmy gotowi przekształcić. Pozostaje pytanie, w jakim świecie chcesz się przebudzić po otwarciu Księgi Przeznaczenia? Ostateczne zaproszenie do przebudzenia. A co, jeśli Księga Przeznaczenia zostałaby otwarta dzisiaj? Czy byłbyś gotowy zmierzyć się ze wszystkim, co jest zapisane na stronach twojego życia? To jest wielkie pytanie, które niewielu odważa się zadać, ale które może całkowicie odmienić twoje istnienie. Nie czekaj na ostateczną chwilę, aby zastanowić się nad swoimi wyborami, czynami, najgłębszymi uczuciami. Duchowe przebudzenie zaczyna się teraz, w ciszy twojej świadomości, w poszukiwaniu samopoznania i w przygotowaniu duszy na to, co nadejdzie. Studiowanie, rozumienie i życie z celem to droga, aby gdy księga zostanie otwarta, rozpoznać siebie jako ducha w ewolucji, gotowego na następny etap podróży. Nie odkładaj na jutro tego, co może zmienić twoje życie dzisiaj. Moment jest teraz. Decyzja jest w twoich rękach. Czy jesteś gotowy na przebudzenie?